Witam serdecznie na kolejnych zmaganiach drutoterapii. Dawno mnie nie było. Już jakiś czas temu zauważyłam, że minął miesiąc i powinnam nagrać kolejne zmagania. Ale to był czas, kiedy wyjeżdżałam na krótki urlop i stwierdziłam, że nie zdążę. A potem po powrocie z urlopu tak się jakoś się rozeszło, było dużo do zrobienia. A zresztą jak u mnie ostatnio, wiecie, ja zawsze znajdę jakiś powód, dla którego nie nagrywam kolejnych zmagań. Są to różne powody. Najczęściej są związane oczywiście z dzierganiem, dlatego że nie tylko, że mam mało czasu generalnie, żeby nagrywać te zmagania czy pisać wzory, ale jakoś mam mało czasu, żeby robić na drutach. I to powoduje, że mam bardzo mało do pokazania, mało robótek do pokazania. Potem stwierdzam, że nie będę miała o czym rozmawiać i po prostu nie nagrywam. No ale w końcu przyszedł czas, że stwierdziłam, że właściwie troszeczkę jest, możemy troszeczkę porozmawiać o zmaganiach, nie tylko moich, ale waszych z pewnością też. A takie przede wszystkim zmagania <laughs> dziewiarki to są takie, że nie wiadomo w co druty włożyć, to znaczy albo nie wiadomo za co złapać, za to, w które druty już są włożone. Ja mam kilka takich robótek, tak zwanych ufoków, ale o ile kiedyś zaczynałam bardzo dużo robótek, jak dochodziłam do takiego momentu, gdzie nie miałam czego robić, to znaczy to jest spowodowane tym, że jak w robótce dojadę do jakiegoś trudnego momentu, w którym na przykład albo muszę rozdzielić na rękawy, albo muszę policzyć oczka, albo muszę czasami spróć, albo jest jakiś taki trudniejszy moment, który jednocześnie muszę opisać do wzoru, to o ile kiedyś zaczynałam następną robótkę, to dzisiaj po prostu odkładam tą robótkę i czekam na lepsze czasy, na więcej weny twórczej, która może spowoduje, że chęci, nie tyle weny twórczej, co chęci zabrania tego byka za rogi, złapania byka za rogi, żeby po prostu przejść ten trudny moment i potem dalej dziergać. I właśnie w ostatniej mojej robótce byłam w takim momencie, sweterku, widziałyście może dawno, dawno temu na Instagramie, dziergam taki sweterek pomarańczowy właściwie, w kolorach pomarańczu, w kolorach jesieni, troszeczkę brązy.
I ja tutaj za dużo w tym sweterku nie pokażę, dlatego że tu właśnie mam już dwa rękawy na drutach, na jednym drucie z żyłką i będę po prostu dwa rękawy jednocześnie robić, żeby one były takie same. Tutaj jest dół sweterka i tutaj mam ażur. I teraz jak zaczęłam dziergać, stwierdziłam, że tej włóczki najprawdopodobniej nie starczy mi na rękawy. Chciałabym zrobić w rękawach tutaj też taki ażur i też w tym kolorze, ale zaczęłam tak patrzeć, patrzeć, że mi nie wyjdzie i po prostu chcę zrobić rękawy, żeby zobaczyć, ile wykorzystam tej włóczki, więc potem może ewentualnie spruję ten kawałek i będę dorabiać dalej z tej włóczki kolorowej i potem będę tą pomarańczową, tak żeby też był tutaj na rękawach mniej więcej taki sam odcinek tej pomarańczowej włóczki. Także jak widzicie, nie jest to robótka fajna, którą po prostu chciałoby się dziergać i troszeczkę muszę przerywać i liczyć i sprawdzać. I właśnie ja mam taki okres ostatnio, że jak dojadę do takich miejsc, odkładam robótkę i po prostu nie robię. A do tego jest lato, są przetwory, jest ogród. Może już w ogrodzie nie jest tak za dużo pielenia i tak dalej, ale przede wszystkim jest zbieranie zbiorów i przetwory i to też zabiera dużo czasu. Także ja ostatnio robiłam ten sweterek. Robię, próbuję, dziubię, ale widzicie, właśnie ostatnio sprułam. <laughs> Ostatnio sprułam i tutaj są poplątane włóczki i one będą troszeczkę poplątane jakiś czas, dopóki nie rozplączę i nie zrobię tutaj od początku tych rękawów, dlatego że się okazało, że ja dawno robiłam ten sweterek po prostu. Nie zapisałam nigdzie, przynajmniej nie mogę znaleźć żadnej formy opisu, którą bym kiedyś robiła. Nie, nie robiłam, więc muszę zacząć pisać od początku i tutaj dojechałam do rozdziału rękawów i tutaj zrobiłam taką specjalną rzecz, specjalny ścieg tutaj pod rękawem, pod pachą i taki sam muszę zrobić tutaj na rękawie. I się okazało, że zaczęłam robić inną metodą niż tutaj zrobiłam na rękawie i dlatego muszę spróć i muszę zrobić to od początku, żeby po prostu ładnie tutaj to przejście wyglądało.
I tak to jest, jak się nie zapisuje, jak się odkłada jakiegoś ufoka i potem się okazuje, że po jakimś czasie po prostu nie pamięta się, co się robiło i trzeba za to w jakiś sposób zapłacić. Także ta robótka wcale nie idzie mi dobrze. Lepiej mi szła ta robótka, tak. To jest mój sweterek z Belle, z włóczki Belle z Dropsa. I tak, to jest bluzka na lato, ale lato się kończy, ale można ją nosić także pod marynarkę, pod jakiś inny sweterek. Przecież nie zawsze potrzebujemy długi rękaw. Czasami ja tak lubię bardzo się ubierać, że mam pod spodem krótki rękaw, a na wierzch zakładam jakąś marynarkę, jakiś sweter, jakąś bluzę po prostu. I to się bardzo nadaje, bo to jest jednocześnie włóczka letnia, oddycha, bo to jest len z bawełną, ale także jest to włóczka nadająca się na cały rok, dlatego że wiadomo, że bawełnę nosi się przez cały rok. I po prostu tak mi się dobrze robiła. Tutaj na dole jest ścieg, nie wiem, czy go widać. Ta bluzeczka jest w tej chwili w testach i lada dzień będzie opublikowany wzór. Najprawdopodobniej na początku września, także lada dzień, już niedługo, koniec sierpnia, początek września, ten wzór będzie opublikowany i będzie do nabycia. I ja też zrobiłam z Belle jeszcze jedną bluzeczkę, taką w kolorze różu. Jej za dużo nie pokażę, dlatego że ona nie jest jeszcze w testach. Wzór nie jest napisany, dlatego że ja po prostu za każdym razem, jak się zabiorę do pisania wzoru, to coś się dzieje, tak? Jakby jakieś siły nieczyste nie chciały, żebym ja ten wzór pisała po prostu. Takie jakieś bardzo dziwne, dziwne rzeczy się dzieją zawsze, jak się zabiorę do pisania tego wzoru. Ale mam nadzieję, że kiedyś napiszę. I to jest bluzeczka też z krótkim rękawem, ale ja chcę ją zrobić także opis z długim rękawem, dlatego że w tej bluzeczce jest mniejszy dekolt i ona jak najbardziej się będzie nadawać jako samodzielna do noszenia jesienią, zimą, wiosną, a także latem na chłodniejsze dni, na następne lato. I to jest tak, dwie bluzeczki z Belle. Tutaj mamy z Merino, z 7 oczek ten sweterek. Też po prostu dziubię, kiedyś będzie skończony. Zobaczymy kiedy. Tutaj już nawet nie chodzi o wenę twórczą, bo wenę do robienia to ja mam. Ja mam bardzo dużo pomysłów, ale po prostu brak czasu i takie dziwne rzeczy, bo właściwie się dzieje sporo dziwnych rzeczy wokół mnie, że jestem jakaś taka bardzo dziwnie, że jestem taka bardzo dziwnie zajęta. Czas jakoś ekstremalnie szybko leci, że ja po prostu nie daję rady przerobić w ciągu dnia więcej niż dwa rządki, a jak zrobię trochę więcej, to potem się okazuje, że muszę <laughs> pruć. Powiecie, byłam na urlopie i nic nie robiłam. Robiłam. Jak byłam na urlopie, robiłam. Jak najbardziej robiłam. Wzięłam sobie prostą robótkę, taką, w której nie muszę pisać wzorów. Miałam szydełko po prostu. Robiłam szydełkiem siatkę na zakupy, której Wam nie pokażę, dlatego że ta siatka na zakupy, jednocześnie jak ją robiłam i odwiedzałam moją przyjaciółkę, to dostała ona tą siatkę w prezencie, dostała tą siatkę ode mnie w prezencie. Był taki zamysł zrobienia jej i dostania w prezencie, ale ja robię jeszcze jedną podobną, z tym, że ta jest w kolorze takim ciapkowatym, a tamta była w kolorze brązowym, troszeczkę ciemniejszy niż ten, no taki powiedzmy, taki brązowy jak jest tutaj, była gładka. A tą robię dla drugiej mojej koleżanki, przyjaciółki w takich kolorach, dlatego że ona chciała w takich kolorach. I powiecie, że ona jest tutaj taka mała, a na siatki na zakupy to powinny być większe. Ona jest mała, ale wiecie, że bawełna się rozciąga. Ja mam taką samą. Ja robiłam sobie taką samą, tylko może ta jest ciut większa, dlatego że ma troszeczkę więcej oczek tutaj. Chyba 4 oczka więcej, niewiele, 4 czy 6 oczek więcej, to znaczy słupków. I ona mi się strasznie rozciągnęła, ona jest strasznie wielka, strasznie wielka. Ja w nią zmieszczę bardzo dużo rzeczy i potem ona jest ciężka. Dlatego właśnie ja postanowiłam, że jeśli będę robić komuś, to zrobię troszeczkę mniejszą, żeby ona nie była taka wielka. Oj, spadło coś. Zaraz podniosę. A ta jest troszeczkę mniejsza, ona potem się rozciągnie i ona powinna być w sam raz. Także ja robiłam sobie taką siatkę i ta była kawałek zrobiona i po prostu też dokańczałam tą i tak sobie w wolnych chwilach dokańczam. Jeszcze mam do zrobienia tutaj uszy.
Mnóstwo nitek i po prostu ta, aha, tu było oczko. I ta po prostu niedługo też będzie gotowa. Tak też w takich chwilach zwątpienia, w takich, kiedy mam mało weny, albo mało czasu, albo jestem w miejscu, gdzie chciałabym coś robić, ale nie mogę za dużo myśleć i liczyć, to robię sobie ściereczki do kuchni, bawełniane. Mam trochę takiej bawełny, więc po prostu robię sobie takie ściereczki. Ta już jest dawno zrobiona, jeszcze jest nieschowana nitka, muszę ją schować, wyprać i po prostu niedługo będę miała następną. Co spadło? Spadło nieszczęście. Tak. <laughs> Stało się nieszczęście. Ja robiłam właśnie ten sweterek i to jeszcze było w momencie, kiedy miałam rękawy odłożone na osobny drut. I ja jak robiłam ten sweterek, siedziałam na podłodze, dlatego że bawiłam się też z Eltonem. I co się stało? Wiadomo, że jak miałam włożone oczka, to tutaj zakręciłam sobie, żeby oczka mi nie spadły. I niestety tak leżało sobie niezakręcone i byłam nieuważna. Po prostu to ja nie uważałam. I zobaczcie, co się stało tutaj. Ja nadepnęłam i się odłamał się cały ten kawałek. Po prostu widać, że te końcówki są bardzo mocne, bo zabrały ze sobą, jak tak nadepnęłam na to, to urwały po prostu ten kawałek, w którym jest gwint. I ja próbowałam wydłubać, chociażby, żeby zachować sobie tę końcówkę, ale niestety się nie udało, dlatego ta końcówka poszła do śmieci i niestety żyłka też pójdzie do śmieci. Ale to moja wina. To nie jest wina <laughs> absolutnie producenta, że to się popsuło, tylko że to jest moja wina, że nadepnęłam, byłam nieuważna. Szkoda, bo ta żyłka jest dość miękka. No nic, no nic, nie uważa się, to po prostu trzeba będzie kupować nową żyłkę. Tutaj widzicie, mam włóczki, <laughs> tak żeby po prostu było troszeczkę włóczkowo na tym filmie. Włóczki kupione na sweterek, włóczki kupione też na sweterek. Ten mam dołączyć do takiego jasnozielonego sweterka, który robię, pewnie widziałyście. Tutaj mam też Baby Merino z moherkiem, z kid silkiem razem na czapkę letnią. Czapka letnia biała marzy mi się już od 2 lat. Zobaczymy, czy w tym roku coś wyjdzie. Zobaczymy. Tutaj mam skarpetkową włóczkę.
Mam skarpetkową włóczkę, z której chcę zrobić skarpetki. To znaczy może nie akurat z tej, bo ta chyba była kupiona na czapkę czy na rękawiczki, żeby robić takie kolorowe sobie rękawiczki, bo ja takich kolorowych skarpetek nie lubię, ale z tej włóczki, z tej grubości mam zamiar zrobić skarpetki. Pokażę Wam, bo ja o, tutaj mam na stopie. <laughs> Taki może widzicie. Nie wiem, czy widać. To jest taki, o, taki wzór prosty dosyć, który ja kiedyś zrobiłam, dwie pary. Jedną właśnie z tej włóczki. To jest włóczka Shoe Brother, Seven Brother z Novita, z firmy Novita. Włóczka skarpetkowa, która jest troszeczkę grubsza niż tradycyjna włóczka skarpetkowa, to jest taka na 3,5 mm druty, czyli powstają skarpetki troszeczkę grubsze. Te nie są robione z tej włóczki, te są z innej włóczki, takiej. To jest chyba 50% akrylu, 50% wełny i to jest po prostu stara włóczka, którą kiedyś robiłam. Robiłam jeszcze jedne takie skarpetki, do których, to znaczy do których, które moja córka wzięła, te zostały moje. Nigdy wzoru nie napisałam i teraz sobie wymyśliłam, żeby zrobić sobie jeszcze jedne takie, bo tej takiej włóczki mam dosyć sporo. Mam taką starszą już z tej firmy w kolorach, które może już nie istnieją, no ale ja mam nadal je, więc mogę sobie wykorzystać na skarpetki. No i postanowiłam napisać też wzór. Tylko zobaczymy, jak mi to wyjdzie, bo jak wiecie, jak siadam do napisania wzorów, to po prostu coś się dzieje. Ale naprawdę wiecie, jak oglądałyście moje zmagania do tej pory, że ja mam strasznie dużo sweterków, do których mam napisać wzór, a nic się nie dzieje. To znaczy dzieje się, ale nie to, co trzeba. Nie dzieje się w temacie pisania wzorów, ale staram się. Staram się. Zaraz po nagraniu tych zmagań będę pisać ten wzór i będę jeszcze dopracowywać ten wzór, dlatego że polska wersja już jest super dopracowana, ale jeszcze dziewczyny na Ravelry dziergają z angielskiej wersji i ona musi być jeszcze troszeczkę dopracowana, dlatego że poprawiając polską wersję nie poprawiałam technicznie jednocześnie wersji angielskiej i teraz muszę przez to przejść i jeszcze raz poprawić w niektórych miejscach, bo niektóre są poprawki naniesione. A propos włóczek jeszcze, to ja ostatnio byłam na pchlim targu i znalazłam sobie kit To nie jest Kid Silk, tylko nazywa się Kid Seta. I Kid Seta się nazywa. I to też jest 70% moheru i 10%, 3, przepraszam, tak to jest dziwnie napisane, bo to jest starsza etykietka troszeczkę. Nie 10, tylko 30% jest jedwabiu. Ale tylko był jeden motek. I tu jest metrów, tutaj jest 210 metrów. I ja nie wiem, oczywiście ja bym mogła sobie na pewno dodać do jakiejś, żeby czapkę zrobić, może szarą czapkę mogę sobie zrobić, albo do jakiejś innej włóczki szarej dodać, na czapkę chyba. Wyjdzie mi z jednego motka na czapkę? Jak myślicie, dziewczyny? Robiłyście kiedyś? Bo ja nigdy nie robiłam czapki z tym właśnie z Kid Silkiem, z dodawanym i nie wiem, czy mi wyjdzie w tej chwili po prostu. Mimo że robiłam tyle czapek, to jakoś absolutnie nie mam pojęcia, ile powinno być włóczki. Zresztą to się inaczej układa też, jak ma się podwójną włóczkę. Także jeśli robiłyście, dodawałyście sobie do jakiejś czapki Kid Silka, to napiszcie, do jakiejś innej włóczki, to napiszcie, ile metrów Wam wyszło, dlatego że nie wiem, czy ryzykować, czy po prostu nic z tego mi nie wyjdzie. Fajnie jakby wyszło, bo to jest tylko jeden moteczek i ja właściwie nie kupiłam z konkretnym przeznaczeniem, tylko po prostu stwierdziłam, że no jak to Kid Silk i kosztuje tak tanio, ja kupiłam, żeby powiedzieć, w przeliczeniu na polskie pieniądze, bo jak wiecie, ja mieszkam w Szwecji. Dla Was, które nie wiedzą, ja mieszkam w Szwecji, to po prostu 4 złote chyba dałam za 4 złote dałam za ten moteczek, więc trudno nie było go nie kupić, nawet jeśli nie miałabym go do czego wykorzystać, ale wykorzystam. Ja chcę po prostu wykorzystać. I to by było... Ja wiem, że ja bym mogła sobie wynajdować dużo, dużo, dużo. Na przykład tu Wam pokażę jeszcze, znalazłam bawełnę u siebie, o, taka jeszcze bawełna z Aniluxu i to będzie właśnie na takie ściereczki w przeznaczeniu. Trochę robiłam u siebie remontu w starszych włóczkach, które po prostu leżały odłożone, z których wiedziałam, że kiedyś po prostu je przejrzę i znalazłam, nawet nie pamiętałam, że mam taką bawełnę, musiałam po prostu ją kupić gdzieś przypadkiem, a może nawet dostałam od kogoś, dokładnie nie pamiętam. W każdym bądź razie będzie na ściereczki. O, i jak nie będę miała coś robić, to łapię za szydełko i po prostu robię takie ściereczki. Jak zrobić takie ściereczki? Mam link tutaj pod filmem jest, tutaj pod filmem jest, albo tutaj wrzucę też obok, jest link tutaj albo tutaj, nie wiem, w zależności od tego, tam jest i jak Iwona w kropeczce mówię, w takim kółeczku jest i, a kropeczki są w telefonie, tam trzeba kliknąć na te kropeczki w prawym górnym rogu, i wyskoczą kropeczki. Jak się na kropeczki kliknie, to po prostu wyskoczy i tam pod tym i będzie link do tego właśnie filmu, jak się robi takie ściereczki, bo ja mam też różne ściegi, które robione są szydełkiem właśnie tutaj na YouTube i pokazuję właśnie takie ściereczki robione różnymi ściegami. I tu pod spodem też jest, tu pod spodem też są wszystkie linki, powiedzmy, albo jest jeden link do tej listy ze wszystkimi tymi szydełkowymi ściegami właśnie do robienia takich ściereczek. Szydełko też jest dobre. Szydełko mam takie po prostu, to jest dla mnie taki spadachron, bo jak robię na drutach, to po prostu wiem, że zazwyczaj piszę wzory. A szydełkiem robiąc, obiecałam sobie, że nie będę pisać żadnych wzorów. Ewentualnie pokazuję tylko te ściegi szydełkowe, a tutaj żadnego wzoru nie trzeba naprawdę pisać, bo to jest w tę i z powrotem, więc jak się zna już jakikolwiek ścieg szydełkowy, to po prostu się robi. Po prostu się robi. A najczęściej, najbardziej właściwie lubię te ściereczki robione tylko słupkami, dlatego że one są wtedy dosyć rzadkie, one dobrze wchłaniają wodę, dlatego że jest bawełna, a ponieważ są dosyć rzadkie, to one szybciej mi wysychają. O, tak też, bo to też jest ważne, nie tylko sam potencjał wchłaniania, ale także potencjał wysychania takiej ściereczki, bo jak się ma takie ściereczki, to po prostu warto, żeby one też wysychały, żeby po prostu nie były mokre w tej kuchni, nie wisiały. I jeszcze chciałabym pokazać Wam jedną rzecz, starą rzecz właściwie, z tym, że po prostu Facebook przypomniał mi, bo wiecie, te, które jesteście na Facebooku, to wiecie, że on przypomina starsze zdjęcia. Przypomniał mi, że dokładnie rok temu opublikowałam wzór na tą bluzkę, też letnia, z bawełny z Biferno.
Z bawełny ekologicznej i to jest bluzka, która jest robiona z okrągłym karczkiem po prostu. Ta jest robiona prosto, tu jest modelowany dekolt osobno i rękawy są na prosto wszywane, także to jest taka bluzka, która jest bardzo prosta. Te są troszeczkę bardziej skomplikowane, takie z okrągłym karczkiem i po prostu można w moim sklepie iwonaerikssondesign.eu zakupić wzór na tą bluzkę, ale nie tylko sam wzór na tą bluzkę, ale można też zakupić osobno kurs robienia swetra z okrągłym karczkiem i ten kurs po prostu jest pokazywany na podstawie tej bluzki, ale jest pokazywany w ten sposób, żeby zrozumieć, jakie są zasady robienia tego okrągłego karczku, jak się tutaj dobiera oczka, żeby się rozszerzało w dół, żeby się robił ten karczek i żeby dojechać do momentu tutaj rękawów, ile mamy mieć na rękawy, ile mamy mieć tutaj na korpus, jak rozdzielamy i tak dalej, a także jak tutaj wplatamy ścieg, jakie są zasady wplatania ściegu i po prostu dodawania oczek i właśnie jak można na przykład dodawać oczka za pomocą ściegu ażurowego. Także można się zaopatrzyć na mojej stronie iwonaerikssondesign.eu w tą bluzkę, wzór tej bluzki, którą oczywiście też można nosić przez cały rok pod jakiś sweterek, czy pod jakąś marynarkę, pod jakąś kurteczkę, żakiet, coś takiego. To jest bawełna, bawełna oddycha, ale bawełna jednocześnie także grzeje. I ja lubię bawełnę i ja noszę tą bluzkę sobie pod różne sweterki, tak samo jak tą bluzkę po prostu. Ja jestem zmarzluch i ja nawet czasem latem potrzebuję coś z długim rękawem, zwłaszcza jak się mieszka w Szwecji, to naprawdę potrzeba. Jeszcze mogłabym pokazywać dużo rzeczy, moje włóczki, ale odsyłam do włóczkowych zmagań drutoterapii. Kiedyś pokazywałam moje włóczki. Pod spodem, a tutaj także i jak Iwona powiedzmy, jest cała lista ze zmaganiami drutoterapii, a na końcu jest odcinek do poprzedniej drutoterapii i tak można sobie do poprzedniej, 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 można sobie wszystkie zmagania drutoterapii obejrzeć albo po prostu zobaczyć sobie całą listę. Będą zmagania drutoterapii. Ja nie przerywam ich, tylko po prostu często mam mało czasu, żeby cokolwiek nagrać.
Były też nasze spotkania na Facebooku poniedziałkowe. Na razie zrobiłam sobie przerwę i ta przerwa też jest spowodowana tym, że ten czas tak szybko ucieka i ja po prostu mam dużo, bardzo dużo innych zajęć, które po prostu muszę zrealizować, dlatego zrobiłam sobie przerwę z tymi spotkaniami na Facebooku, ale najprawdopodobniej powrócimy do nich na jesień, ale nie wcześniej niż w październiku, być może w połowie października, dopiero pod koniec października, z różnych powodów. To by było na tyle. Takie były krótkie, nie wiem, czy były krótkie, czy normalne zmagania, te zmagania drutoterapii. Dużo nie pokazywałam, było trochę drutów, było trochę szydełka, naprawdę były to zmagania, nie było takiego dużo fajnych rzeczy, wesołych rzeczy, ale być może będą na następnych zmaganiach, które nie wiem, kiedy będą. Powiedzmy, może za tydzień, może za dwa, może za trzy, a może dopiero za półtora miesiąca. Zobaczymy. Na razie dziękuję za to, że byłyście tutaj ze mną. Dziękuję, że obserwujecie mój kanał na YouTube. Dziękuję za wszystkie kciuki, za to, że polubiacie ten film. Dziękuję za wszystkie komentarze. Skomentujcie koniecznie, jak z tym kid silkiem, ile go trzeba na taką czapkę, którą się miesza z jakąś inną włóczką. I napiszcie, co robicie. Jest u Was tak samo, że też zajmujecie się przetworami i mniej robicie na drutach, a może pomykacie mimo wszystko na drutach, wykorzystujecie każdą wolną chwilę i mam nadzieję, że tych wolnych chwil macie więcej. Dziękuję raz jeszcze. Polubcie ten film, kciuk do góry, skomentujcie, podajcie dalej, podzielcie ten film, udostępnijcie na Facebooku czy w jakichś innych swoich mediach społecznościowych. Bardzo za to dziękuję i subskrybujcie na mój kanał. Też bardzo za to dziękuję. Dziękuję. Pa, pa.